Bazyli Chomiak, Związek Pszczelarzy Ziemi Legnickiej, Rejonowe Koło Pszczelarzy w Głogowie.
Na pielgrzymce po raz.
O, trzydziesty, ile? Nie, nie trzydziesty. No trudno powiedzieć. <laughs> Zawsze.
To jest też czas podziękowania za plony, za to, że pszczoły dają nam takie wspaniałe dary, z których korzystamy. Od dawna jest pan pszczelarzem. Proszę o tym gospodarstwie pszczelim trochę opowiedzieć.
Od dzieciństwa praktycznie ojciec już miał pasiekę, po wojnie założoną i przed wojną również. I tak wszyscy z rodziny mają pszczoły. W mojej rodzinie jest trzy tysiące dwieście rodzin pszczelich, a w kole, którym jestem prezesem, jest stu dwudziestu dwóch członków, jest dwa tysiące dziewięćset. I zajmuję się cały czas przed emeryturą, obecnie na emeryturze nauczycielskiej. Jestem prezesem też Koła Pszczelarzy w Głogowie.
Rozumiem, że to pasja przekazywana z pokolenia na pokolenie. Co takiego dla pana jest ważnego w tej pasji, że po prostu pszczoły się kocha?
Wydaje mi się, że pszczoły można pokochać, wciąga się człowiek, ale przede wszystkim jako nauczyciel chciałbym dużo też przekazać młodym pszczelarzom, żeby po prostu no, zajmowali się pszczołami należycie. Nie da się ukryć, że starzejemy się my pszczelarze. Ważne jest też, co pozostawimy po sobie.
A są następcy?
Są. Akurat dużo młodych. Nie jest tak może, jakbyśmy chcieli, natomiast w moim kole pojawiło się sporo kobiet, jak również młodzieży, która po prostu gdzieś tam dziedziczy po dziadku, który zmarł, po ojcu, który gdzieś tam już nie może. Nie jest to może zadowalające, ale trzeba przyznać, że coraz więcej młodych się pokazuje.
Czy pszczelarstwo jest ważne?
No ważne, bo pszczelarstwo my świadczymy przede wszystkim swoimi pszczołami usługi zapylania. Gdyby nie było pszczół, niewiele zbiorów, czy to drzew owocowych, czy, czy plonów rolniczych, by było na dużo gorszym poziomie i dlatego też miód jest w pewnym sensie, choć podstawowym dochodem pszczelarzy, bo nie mamy płacone za zapylanie, ale miód jest dodatkowy, natomiast najważniejszą rolę, jaką odgrywają pszczoły, to jest właśnie zapylanie roślin entomofilnych.
Pan osobiście, który miód, jaki miód najbardziej lubi?
No i proszę panią, dolnośląski miód, czyli miód wrzosowy. Proszę panią, wrzosowy to po pierwsze był to jeden z pierwszych miodów zarejestrowanych jako produkt o oznaczeniu geograficznym. Miałem przyjemność pracować w tej komisji. Poza tym wrzos ma wiele walorów. No, ten miód wrzosowy po pierwsze jest najważniejszy pod względem ceny, bo jest najdroższym miodem. Również też no, poszukiwanie tego miodu jest cały czas jest poszukiwany i kupowany, szczególnie na tym święcie miodu wina Przękowie, do którego wszystkich konsumentów zapraszam.
Jakie ma walory smakowe?
Bardzo, bar, tak, bardzo aromatyczny. Gdybym wiedział, że pani o to zapyta, przyniósłbym słoiczek tutaj.
Wczoraj miałem przyjemność rozdawania tego miodu troszkę, po to, że on nie tylko podziwiany jest z wyglądu, ale przede wszystkim z zapachu. Z zapachu dlatego, że jak się dotyka tego miodu, to potem ręce przez cały dzień czuć właśnie pięknym zapachem wrzosowym. My, pszczelarze, widzimy to, te wrzosowiska rozległe, yy, yy, mając do czynienia z tym zapachem. Po prostu działa to bardzo mocno też i na wyobraźnię.
Dziękuję bardzo za spotkanie. Gościem Państwa i moim był.
Bazyli Chomiak, Związek Pszczelarzy Ziemi Legnickiej, Rejonowe Koło Pszczelarzy w Głogowie.
Za rozmowę dziękuję Mira Szymusik z Biura Prasowego Jasnej Góry.